Było to lato, którego nie zapomnę. Mój dzień zaczynał się zwykle od tych samych rytuałów. Kawa na balkonie, przeglądanie listu z banku, uśmiech dla ludzi mijających mnie na chodniku. Życie mnie nauczyło, że spokój bywa kruchy, ale ceniłam każdy jego kawałek. Przez 25 lat byłam żoną mężczyzny, który przez większość czasu wydawał się być obok, a jednak daleko. Nasze rozmowy z czasem stały się krótkie, praktyczne, o rachunkach, o naprawach, o planach, które nigdy nie miały sensu. My. Odkrycie spuściło na mnie ciężar, jakiego nie znałam. Najpierw była wściekłość, ostry, palący gniew, który zapychał gardło i rozsadzał myśli. Potem przyszło osamotnienie, zimne i przenikliwe. Zacisnęłam zęby i postanowiłam nie robić scen, bo scena to byłoby za mało. Zamiast tego zaczęłam budować plan, który miał być moją odpowiedzią, żadne dzieło przemocy, lecz gest, który miał doprowadzić do przewrotu w moim sercu, do odzyskania własnej godności. W moich oczach nie miało być nic za darmo. Wiedziałam, że przyjaciele radzili, żeby się wyprowadzić, żeby szukać spokoju w nowych miejscach, ale ja nie chciałam uciekać. Chciałam, by prawda powoli wypływała na powierzchnię, by każdy detal obrócił się przeciwko niemu. W jego kolegach widziałam teraz możliwych pionków. Najbardziej nie chciałam jednak stracić kontroli nad własnym życiem. Postanowiłam działać subtelnie. Pewnego wieczoru usiadłam i zaczęłam kreślić plan, który miał wymierzyć ból w sposób, który na zawsze zmieni dynamikę między nami. Sauna wydawała się idealnym miejscem. Miejsce intymne, osłonięte, ale niezwiązane z naszym domem, przestrzeń, gdzie mogłam spotkać się z przyjacielem naszego wspólnego kręgu, którego pozornie nic nie łączyło z moją tajną strategią. Ten mężczyzna był jego znajomym od lat, widywali się na piłce, na majówkach, w pracy. Znałam go jedynie z powierzchownych rozmów, lecz widziałam w nim też coś, co inni nazywali serdecznością. Wiedziałam, że potrafi słuchać. To on stał się elementem mojego planu. Przygotowania zajęły mi dni. Nie chodziło o fizyczną przygotowalność, moje włosy, makijaż czy sukienka były tylko okładką. Prawdziwą pracą było zapanowanie nad sobą, nad gniewem, nad łzami, nad każdą chęcią, by wrócić do przeszłości. Znajdowałam siłę w drobnych rytuałach, gorąca kąpiel, głęboki oddech, lista rzeczy, które nigdy mu nie wybaczę. Te notatki były moimi mapami i kompasem. Wiedziałam, że gdy nadejdzie moment, muszę być obecna w sobie, nie pozwolić, by uczucia zdominowały rozsądek. W dniu, w którym postanowiłam zrealizować mój plan, wyszłam z domu dla pozoru. Zakupy, krótki spacer, wizyta u sąsiadki, nic podejrzanego. I wtedy spotkałam jego przyjaciela przypadkiem? Nie, nic nie było przypadkowe. Umówiliśmy się dzień wcześniej, w tajemnicy. Spotkanie w saunie miało być sceną, ale sceną, której reżyserką byłam ja. Wchodząc do wnętrza sauny, poczułam wilgotne powietrze, ciepło przygniatające jak zasłona. Zapach drewna, pary i mydła otulił mnie.
Byłam jedną z osób, ale moje spojrzenie. Rozmowy w saunie płyną zwykle nieśpiesznie, o zdrowiu, o sporcie, o drobiazgach, które łączą mężczyzn. Ja słuchałam, dopasowywałam słowa, pozwalałam, by rozmowa rozwijała się zgodnie z moim scenariuszem. Chodziło o subtelność gestów, o delikatne zbliżenie, które miało zasiać w głowach niewinny cień. Nie było wielkich deklaracji, tylko spojrzenia, półuśmiechy, drobne dotknięcia, które obiecywały więcej niż mówiły. To było bezpieczne, bo intymność ta istniała poza domem, poza kontekstem małżeństwa. Była AE. Kiedy po kilku godzinach wyszliśmy z sauny, czułam, że coś we mnie pękło i zarazem zaczęło się goić. Nie dlatego, że to, co zrobiłam, było moralnie prawe. Zrobiłam to, ponieważ potrzebowałam potwierdzenia, że wciąż mam władzę nad sobą i nad swoim życiem. Zobaczyć czyjąś twarz, która patrzy na mnie z uwagą, było balsamem na tęsknotę, która od dawna we mnie tliła. Nie szukałam miłości, szukałam ruchu, znaku, że potrafię zaskoczyć samej siebie. Wieczorem wróciłam do domu z poczuciem nowej równowagi i nie triumfu, nie triumfalnej euforii, lecz raczej cichego spokoju. Zdrada, którą odkryłam, nadal wisiała w powietrzu między nami, ale teraz nie była jedyną siłą, która mnie definiowała. Zmieniłam swoje spojrzenie na siebie. Stałam się bardziej uważna, bardziej wymagająca wobec własnych pragnień. To nie był akt, który zamykał rozdział, był to raczej most, który pozwalał mi przejść dalej, zdecydować, co dalej zrobić z moim życiem. Nie chciałam jednak, by mój ruch był jedynie prywatnym sekretem. Wiedziałam, że prawda i plotki w naszym małym środowisku mają krótkie nogi. W ciągu kilku dni zaczęły krążyć szmery, niejasne spojrzenia stawały się bardziej otwarte. Czy to oznaczało, że mój plan się powiódł? Może. Ludzie zaczęli mnie pytać, czy wszystko w porządku. Odpowiadałam zwykle wymijająco, jednocześnie czując dziwną siłę budującą się w moich słowach. Zaczęłam znów wychodzić częściej, rozmawiać z sąsiadami, bawić się drobnymi flirtami. Wiedziałam, że nadejdzie chwila konfrontacji. On nie jest człowiekiem impulsywnym, raczej zareaguje chłodno, wyliczy fakty, zapyta, posądzi. Zastanawiałam się, czy przyzna się do winy, czy spróbuje zamieść to wszystko pod dywan. Planowałam być przygotowana na każde z tych rozwiązań. Nie chciałam jednak, żeby to była walka o przetrwanie małżeństwa za wszelką cenę. Chciałam, żeby był to test, który pokaże, czy to, co mieliśmy, jest wciąż naprawdę wartościowe. Przez kolejne dni obserwowałam jego zachowanie. Każde spojrzenie, każde milczenie nabierało znaczenia. Czułam, że gram na czas, ale jednocześnie odczuwałam, jak uwalnia się we mnie coś nowego i poczucie, że mogę zacząć pisać własny rozdział. Nie była to jeszcze końcowa scena, to była raczej cisza przed burzą, chwila, w której zbierają się wszystkie emocje, aby potem roztrzaskać się o brzeg rzeczywistości. Wiedziałam, że moja historia dopiero się zaczyna.
Czułam też ciekawość tego, co przyniesie przyszłość, czy nasze życie rozpadnie się na kawałki, czy może z popiołów powstanie coś innego. I w tej niepewności znalazłam nagły, ostrożny spokój, który chciałam pielęgnować. Każdy dzień przynosił nowe pytania. Bezpieczeństwa cisza po moim powrocie do domu była gęsta jak mgła nad jeziorem o świcie. Przez pierwsze dni błąkałam się po mieszkaniu, dotykając przedmiotów tak, jakby każdy z nich miał opowiedzieć mi historię, której wcześniej nie dostrzegałam. Zegar na kominku tykał zupełnie obojętnie, jakby czas nie należał już do nikogo. Każdego ranka wstawałam z decyzją, że tym razem będę uważna, ułożę plan na przyszłość, ale wieczorem moje myśli wracały do sauny, do tego momentu, w którym poczułam, że mogę jeszcze decydować o sobie. To poczucie dręczyło mnie i równocześnie koiło. Było jak świeca, którą trzeba było chronić przed wiatrem. Kiedy wyszłam naprzeciw ludziom, zauważyłam, jak wiele rzeczy do mnie wraca. Miłe skinienie sąsiadki, spojrzenie koleżanki z klubu fitness, drobne pytania o zdrowie. Niektórzy z nich zaczęli pytać wprost, inni tylko nawiązywali do czegoś nieokreślonego. Plotki mają nieostre krawędzie, tną, ale nie krwią, raczej powolnym uczuciem utraty kontroli. Ja jednak nie chciałam dać im kontroli nad moją historią. Zaczęłam powoli odcinać się od tego, co nie było moje, od obaw o opinię, od potrzeby wyjaśnień, od pragnienia, by ktoś mnie ocalił. Odkryłam, że moja siła tkwi w codziennych wyborach. W tym, co jem, w kim spędzam czas, w jakich znajdę sobie zajęcia, które nie przypominają mi o zdradzie. Coraz częściej wychodziłam samodzielnie na długie spacery po parku, na wystawy, które kiedyś mnie nudziły, na wieczorne seanse filmowe, gdzie siedziałam i obserwowałam innych. Ich życie wydawało się mi wtedy tak proste i skomplikowane jednocześnie. Każdy nosił swoją historię, ale nikt nie wiedział o mojej. W tej anonimowości znalazłam ulgę. Chciałam patrzeć na ludzi jako na cienkie okna, przez które mogę się wyjrzeć i zobaczyć, jak wygląda świat poza moją bólem. To pomagało mi nabrać dystansu i klarowności. Mój małżonek reagował chłodno, tak jak przewidywałam. Nie było teatralnych scen, nie było oskarżeń ani wyznań, tylko chłodne fakty i długie milczenia. Próby kontrolowania mnie stawały się coraz bardziej wyrafinowane. Drobne pytania, które miały wywołać poczucie winy, sugestie o wspólnych wydatkach, które miały przypomnieć o przyzwyczajeniach. Ja odpowiadałam równowagą i spokojem. Wiedziałam, że każdy mój impuls może być użyty przeciwko mnie. Zamiast tego wybierałam spokój, który miał być moją tarczą. Ten spokój nie był bierny, był wyborem. W międzyczasie mój drugi udziałnik tej historii, przyjaciel, z którym byłam w saunie, zaczął pojawiać się częściej w mojej codzienności.
Nasze spotkania były z początku nieśmiałe, pozbawione dramatyzmu, jakbyśmy dwoje starszych ludzi umawiali się na rozmowy o pogodzie i zdrowiu. Jednak z czasem rozmowy te nabrały innego tonu, były bardziej osobiste, mniej oskarżające i bardziej pełne zrozumienia. To zrozumienie nie było romantycznym przypieczętowaniem jakiejś wielkiej miłości, raczej prostym faktem, ktoś widział mnie naprawdę, bez osądu i bez oczekiwań. Dla mnie, po latach bycia niewidzialną w małżeństwie, to było bezcenne. Powoli zaczęłam odbudowywać rytuały, które nie były związane z moim byłym życiem. Zapisałam się na kurs fotografii, zaczęłam uczestniczyć w spotkaniach literackich, na przykład dyskusjach o książkach, które kiedyś traktowałam powierzchownie. Te zajęcia napełniały mnie nową treścią. Poczucie sprawczości rosło. Kiedy robiłam zdjęcie zachodu słońca nad rzeką, czułam, że to ja decyduję, co zostanie uchwycone. To było symboliczne, jakby moje oko wyznaczało nowe ramy, nie tylko dla obrazu, ale i dla życia. Ludzie zaczęli zwracać na mnie uwagę w inny sposób. Nie z pobłażaniem ani z ciekawością, ale z uznaniem. Komentarze typu „wyglądasz świeżo” lub „coś w tobie się zmieniło” brzmiały jak małe, ciche pochwały. Te słowa nie były dla mnie paliwem do zemsty. Stały się raczej potwierdzeniem, że idę w dobrym kierunku. Chciałam, aby moja historia przyciągała spojrzenia nie poprzez skandal, lecz przez autentyczność, przez obraz kobiety, która mimo bólu odnajduje drogę do siebie. Jednak nadal istniały chwile, gdy wspomnienia paraliżowały mnie najbardziej nieoczekiwanie. Zapach jego koszuli, dźwięk jego kropli w łazience, to jak kiedyś patrzył, kiedy byliśmy młodsi. W takich momentach uciekałam do sauny nie po to, by powtórzyć to, co było, lecz by przypomnieć sobie, że potrafię wytrzymać ciepło, potrafię dojść do równowagi. Sauna stała się dla mnie symbolem miejsca, gdzie odrętwienie i żal mogą się rozpuścić pod wpływem pary, pozostawiając czystsze myśli. To tam nauczyłam się, że ból może być przetrawiony i niewymazany, ale przekształcony. Z czasem dotarły do mnie echa naszej małej społeczności. Szeptane słowa, połowiczne informacje, wskazówki, które miały prowokować do konfrontacji. Kiedyś mogłabym ulec tym prowokacjom. Teraz patrzyłam na nie jak na zbędne tło. Moja historia miała przyciągnąć uwagę, mówiłaś mi serce, ale chciałam, żeby przyciągała ją z innej przyczyny, z powodu siły, z powodu przemiany, nie z powodu skandalu. Wiedziałam, że jeśli ludzie będą ciekawi, to ciekawość niech dotyczy tego, jak kobieta po 60 potrafi odrodzić swoje życie, a nie tego, jak spektakularnie upadła. Zbliżał się moment, kiedy musiałam podjąć decyzję, co dalej. Chciałam, by finał mojej historii nie był prostym rozstrzygnięciem.
Nie zależało mi na zemście ani na triumfie. Chciałam, by mój wybór był alegorią mojej wolności. Mogłam zostać i walczyć o to, co kiedyś było, próbowalibyśmy naprawić relacje, pójść na terapię, znaleźć nowy sens. Lub mogłam odejść i zacząć od zera, budując życie, które nie było tylko cieniem tamtego małżeństwa. Ta decyzja miała być mądra, przemyślana i przede wszystkim moja. Wiedziałam, że prawdziwa siła nie polega na byciu widoczną dla innych, lecz na byciu wierną sobie. W głębi serca czułam, że historia musi mieć finał, który nie zgaśnie w plotkach. Chciałam, żeby ludzie kończyli ją z myślą, że życie po zdradzie może być czymś więcej niż karą, może być lekcją. Nie zamierzałam nikogo publicznie osądzać ani chwalić. Moja opowieść miała być zaproszeniem do zastanowienia się, co każdy z nas zrobiłby na moim miejscu, jakie kruche więzy trzymają nas przy ludziach, którzy już nas nie widzą, i jak wielka jest cena, by odzyskać siebie. Kiedy nadszedł dzień podjęcia decyzji, wiedziałam, że nie będzie to koniec bólu, ale będzie to początek mojej odpowiedzialności za przyszłość. Stałam na progu nowego życia, czując, że wszystko, co mnie dotąd definiowało, zostało przetrawione. Nie szukałam już zemsty ani aprobaty innych. Wiedziałam, że sauny, spojrzenia, plotki i dawne zdrady były tylko częścią mojej drogi do siebie samej. Ten ostatni etap był prosty. Przyjęłam, że nie wszystko musi mieć dramatyczne zakończenie. Mogłam odejść z godnością, z uśmiechem w sercu, bo w końcu poczułam pełnię własnej wolności. Ostatnie spojrzenie na niego nie niosło gniewu. Nie potrzebowałam już przypominać mu, co zrobił, ani czuć się przez niego kontrolowana. W ciszy, którą przyniósł nowy poranek, odkryłam spokój i spokój, który rodzi się, gdy człowiek odnajduje siebie pośród burz i zdrad. To był moment, w którym przeszłość przestała mnie definiować. Mogłam patrzeć przed siebie, wiedząc, że teraz moje życie należy tylko do mnie. Każdy krok, który stawiałam, był krokiem ku wolności. Każdy oddech przypominał mi, że nie muszę już szukać potwierdzenia ani odwetu. Odkryłam, że siła nie tkwi w tym, co inni robią, lecz w tym, jak ja decyduję, by żyć dalej. I w tym spokoju, w tej ciszy, znalazłam prawdziwe zwycięstwo i zwycięstwo nad przeszłością, nad zdradą i nad lękiem, które przez lata mnie więziły. Moja historia nie kończy się dramatem ani skandalem. Kończy się odrodzeniem, którym mogę cieszyć się każdego dnia, świadoma, że życie po 60 może być pełne mocy, niezależności i własnej radości.